Zawsze kot w swoich książkach. W, w pierwszej części już doszliśmy do tego, że Sofia jest kotem, dlatego koty jej śmierdziały, ale tu dałeś bohaterce, która w pierwszej części właściwie jej nie było, nie? Ona była tam...
Tak, pojawiała się w, tak, na piątym planie, yy, zupełnie w tle, tak.
Tak. Nawet nie... Za... Tak, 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 tak.
<laughs>
E, także za kota dziękuję za każdym razem. A powiedz, jak, jak ktoś ci coś sugeruje, nie? Bo ty mówisz, że to jest fajne. I załóżmy, ktoś ci proponuje, żeby jakiś wątek rozwinąć. To jest może głupie pytanie, ale zastanowiło mnie. I ty korzystasz z tego wątku.
Mhm.
To on jest wtedy, jak to autorsko jest? Czy ta osoba wtedy chce być...
Ja pytam, czy mogę.
Aha, i wtedy ta osoba kupuje aglę, idzie do babci, zobacz, tu, tu, tu jest ode mnie.
Ja zawsze pytam, nie, nieproszony, nie, nie, nie ośmieliłbym się oczywiście. No oprócz tego Zorzynka, to nie pytałem, czy mogę, ale wszystkie takie rzeczy, które są bardzo istotne i pogłębione, to oczywiście pytam.
<laughs>
No nie ośmieliłbym się zrobić bez czyjegoś pozwolenia takich, takich rzeczy. Nawet jak to są jakieś głupoty, nie wiem, jak cytat z, z Biblii, tylko że zamiast demonów mamy gołębie, które srają, a potem każdy gołąb wygoniony przy, błąka się po miejscach pustynnych, a potem zabiera ze sobą siedem gołębi złośliwszych niż on i też przylatują i srają.
O... Mhm. <laughs>
To nawet jeżeli chodzi o takie rzeczy, no to pytam, czy, czy mogę użyć i jeszcze się nie zdarzyło, żeby ktoś powiedział nie, nie możesz.
Wątek dalekiej północy, od którego wyszliśmy, tak powoli chcę to zamknąć i kończyć na, na bardzo ważnym haśle, w sumie dla mnie najważniejszym w życiu, ale dojdę do niego powoli. Wracamy na daleką północ, czyli jesteśmy w tym drugim tomie i chcę znowu wrócić do Sołżenicyna, bo umieszczasz Sofię, mówię to teraz, wiesz, w cudzysłowie, na oddziale chorych na raka, bo od tego się zaczęło chyba, nie?
Mhm. Mhm.
Nie, nie właśnie.
Od tego się zaczęło, tak. Nie zaczęło się na, na samej dalekiej północy, tylko od tego się zaczęła, zaczął w ogóle pomysł na, na Aglę i na pomysł na stworzenie takiego świata, a nie innego. Ja Sołżenicyna przeczytałem w, chyba w dwa tysiące dziewiętnastym roku i wtedy, wtedy się zacząłem zastanawiać, że po pierwsze, dlaczego nie mamy w literaturze w ogóle fantastycznej jakiegoś fantastycznego Związku Radzieckiego, to znaczy no, nie fantastycznego, tylko że fajnego, tylko fantastycznego, że po prostu w literaturze fantastycznej. Jeżeli mamy, no to mamy jakieś zachodnie książki, które, przepraszam, ale one kompletnie nie rozumieją, jak wygląda świat na, we wschodniej Europie, a Westsplaining to jest coś, co się zdarza nagminnie i to nie ma znaczenia, czy autorzy są konserwatywni, czy liberalni, czy postępowi, czy z prawa, z lewa i w ogóle, tylko to jest coś, co po prostu w literaturze zachodniej jest, a jeżeli się pisze o takich rzeczach, to Agla jest bardzo mocno wschodnioeuropejska w ogóle. I ona taka miała być od, od samego początku. Jeżeli ona bierze jakieś zachodnie klisze czy zachodnie schematy z literatury fantastycznej, to i takie przerabia tak, żeby one były kompatybilne z tym światem, jak my go widzimy, a nie z tym światem, jak ktoś go widzi z Oregonu na przykład.
Bo jak piszą autorzy z tamtej części świata, to często to, to jest bardzo dziwne. Nie wiem, jak wiele z tej książki wyciągnąłem i jak wiele z tej książki zrozumiałem z oddziału chorych na raka. Natomiast jest to, być może to jest jakieś nadużycie interpretacyjne, ale w tym samym czasie, kiedy zaczynałem interesować się więcej teorią gnozy, to doszedłem do wniosku, że ten obraz, który się stamtąd wyłania, ten obraz w ogóle widzenia świata jako tej rzeczywistości, która nas otacza, jako rzeczywistości demonicznej, że on u Sołżenicyna jest bardzo mocno obecny. Że to, co jest tą rzeczywistością jasną, tą rzeczywistością światłości, tą rzeczywistością Bożą, jest tym, czego nie widać. To jest to, czego główny bohater doświadcza wtedy, kiedy on wychodzi z tego szpitala, ale to są takie przebłyski, one są chwilowe i wtedy zawsze miałem wrażenie, że on ma kontakt z jakimś światem, który jest lepszy. Natomiast ta rzeczywistość opresyjna, ten łagier, ten świat, ten oddział chorych na raka, to, że on jest zamknięty, to to jest przecież to, co w gnozie nazywamy heimermene. To znaczy, to jest to prawo, które rządzi rzeczywistością, które powoduje, że ona jest opresyjna ze swojej natury i inna nigdy nie będzie. Nawet jeżeli ją w jakiś inny sposób ułożymy czy przebudujemy i będzie ona się nam wydawała pozornie mniej opresyjna, ona i tak taka będzie, ona i tak pozostanie dla człowieka więzieniem. I człowiek jest wolny, kiedy on z tego heimermene wychodzi, kiedy on ucieka z tego więzienia, tak jak pisał Tolkien, że to jest święta ucieczka więźnia. I ja wiem, że teraz pewnie Tolkien byłby bardzo zły, że się mówi Tolkien i gnoza w jednym zdaniu, ale są pewne koncepcje również u Tolkiena, które do tego sposobu myślenia pasują. Być może jest nadużyciem rozszerzanie tej gnozy wszędzie i, i dopatrywanie się tego na każdym kroku, ale jeżeli długo siedzisz w jakimś temacie, to ty oczywiście zaczynasz go widzieć. No to, to jest trochę tak jak zajmując się układem ruchu swoich pacjentów, nie mogłem przejść przez ulicą, żeby nie stwierdzić, że o Jezu, ten pies ma niestabilność rzepki czwartego stopnia.
Mm.
No nie jesteś w stanie od tego uciec. Prawdopodobnie ten pies rzeczywiście ma taką niestabilność. No normalnie tego nie widzisz, ale jeżeli siedzisz w jakimś temacie wystarczająco długo i głęboko, to wtedy patrzysz na świat i, i dostrzegasz w nim pewne rzeczy i pewne zależności.
Mm. Nie dotknęłam, y, mówię teraz do słuchaczek, do słuchaczy, nie dotknęłam bardzo wielu wątków. Mam nadzieję, że czujecie się zachęceni, ale ty, właściwie ja chciałam zakończyć, a ty to zrobiłeś za mnie, ubiegłeś moje pytanie, ale to w sumie nie mogło się inaczej skończyć, bo od tego wątku dalekiej północy i łagru i opresji chciałam przejść do najważniejszej kategorii w moim życiu, czyli kategorii wolności. Już to jakby wyjaśniłeś i to połączenie.
Mhm.
Chciałabym zapytać ciebie, bo najpierw moje pytanie miało być, czy, czym jest wolność dla Sofii, czym jest wolność dla Tymiana, czym jest Sof- wolność dla Dymitra, ale chcę zapytać, czym jest wolność dla ciebie?
To jest napisane w Agli, to znaczy to jest cały czas ta iskra i to jest ta, ta wolność, to jest ta przestrzeń, która jest w tobie do której nikt nie wejdzie. I nikt i nic nie wejdzie i to jest nienaruszalne. Tylko chodzi o to, żebyś to odkryła w sobie.
Czyli może
Po jakichś doświadczeniach życiowych i po przypraktykowaniu pewnych, pewnych duchowych ścieżek, to sobie uświadamiasz, że ta przestrzeń w tobie jest. I że choćby nie wiem, co się stało naokoło ciebie, to to jest kamień, który jest w tobie. Tego nikt nie jest w stanie poruszyć i to jest miejsce, do którego ty możesz odejść w każdej chwili i ty tam, w tym miejscu, gdzie ty jesteś prawdziwie sobą, tam nic nie jest w stanie cię dotknąć.
dla...
Ja mam nadzieję, że nigdy nie będę poddany takim naciskom, które by jednak doprowadziły do tego, że ten kamień pęknie. Ale to był moment, kiedy, pamiętam do, doskonale ten moment, kiedy tego kamienia wewnątrz mnie udało się dotknąć. Siedziałem sobie w ogrodzie botanicznym tutaj w Krakowie, niedaleko od miejsca, gdzie jesteśmy i nic się nie działo. I w pewnym momencie zacząłem sobie praktykować też tę modlitwę hezychastyczną, natomiast się zacząłem zastanawiać, co będzie, jak ja ją wyłączę. Bo to jest coś, co w tobie jest i co cały czas pracuje, nawet jak ty o tym nie myślisz. To jeżeli ktoś ma jakieś kontemplacyjne czy medytacyjne nawyki, to wie, o co chodzi. I wyłączyłem to na chwilkę i wtedy doszedłem do tego, co wydaje mi się, że to, do tego, co mistrz Eckhart nazywał głębią albo warownym miasteczkiem. Miałem wrażenie, że dotykam czegoś, co jest ciemne, gładkie i twarde. I zostało to wrażenie ze mną takiej głębokiej ciszy, zostało do końca dnia. To był jeden z najpiękniejszych dni, które przeżyłem, mimo że zasadniczo nic się tam nie wydarzyło specjalnego. To znaczy jeszcze wtedy Irenki nie było na świecie. Więc rano robiłem to co rano, potem poszedłem do ogrodu, a potem poszedłem do pracy, gdzie przyjmowałem swoich pacjentów. To był zupełnie, zupełnie zwykły dzień, a jednak był jednym z najbardziej niezwykłych dni, jakie kiedykolwiek doświadczyłem. To był ten moment, kiedy bardzo wyraźnie i bardzo namacalnie poczułem tego, co mógłbym w sobie nazwać wolnością. I to nie jest coś, co ktoś może ci dać, czy coś, co ktoś ci może zagwarantować jakimś prawem, bo to jest wolność zupełnie innego rodzaju. Oczywiście, jeżeli masz bardzo dużo swobód w swoim życiu i bardzo dużo możliwości wyboru na co dzień, co my też nazywamy wolnością, to żyje ci się lepiej, przyjemniej, na pewno mniej stresująco i, i, i bardzo bym chciał w takiej rzeczywistości żyć, a nie w takiej rzeczywistości, gdzie te moje zewnętrzne swobody są w jakiś sposób ograniczane. Ale czy ja bym te swobody nazwał tak naprawdę wolnością? No w momencie, kiedy dotykasz tej przestrzeni w sobie i z braku innego słowa nazywasz to wolnością, to wtedy okazuje się, że wszystkie zewnętrzne wolności, one są niczym w porównaniu z, te, z tym, czego ty właśnie dotknęłaś.
To jest mi bardzo bliskie, co mówisz, bardzo podobne doświadczenie w swoim życiu miałam. To jeszcze muszę pociągnąć ten wątek, bo Sofia, która jest w, w Łagrze, jest na dalekiej północy właśnie, Mając to coś, nigdy nie będzie więźniem. Wiem, o czym mówisz, ale pytanie jest teraz takie, ponieważ ja też doświadczyłam, tylko to było ulotne. I ja za tym cały czas tęsknię. I ja się czuję czasem więźniem oczekiwania powrotu do tego. Wiesz, mam nadzieję, że rozumiesz, o co mi chodzi.
Mhm. Tak.
Nie masz tak?
Nie, nie szukać, samo przyjdzie.
Czyli odpuścić.
Wiesz, ja do tej przestrzeni, znaczy wiem, że ja mogę do tej przestrzeni wrócić, jeszcze raz robiąc to, co wtedy zrobiłem tamtego dnia. Ale czasem się nie da, tak, bo zbyt, zbyt jesteśmy przytłoczeni tym, co jest wokół nas.
Nie da się czasem.
Ale ja się cieszę, wiesz, bo je, jeżeli zaczynam opowiadać o takich rzeczach, to jest duża szansa, że część osób pomyśli, że jestem dziwny i że jestem szurem i już się z nim nie zadajemy. No trudno, ale bardzo dużo osób się wtedy otwiera i mówią, że też miały jakieś doświadczenia tego typu. To jest rzecz tak osobista, że nie każdy oczywiście będzie to, to odczuwał czy, czy doświadczał tego w taki sposób, w jaki ja tego doświadczyłem. Tym bardziej, że wszystkie próby nazwania tego, one były już post factum, ponieważ w momencie, kiedy ja tego doświadczyłem, nie miałem na to jeszcze języka. Potem czytając wielu różnych mistyków, no głównie zachodnich, w jakiś sposób doszedłem do pewnych określeń, ponieważ oczywiście nikt z nas nie jest w tym doświadczeniu odosobnionym i to jest doświadczenie kontaktu z czymś, co jest prawdziwym i nie wolno sobie dać wmówić tego, że coś sobie wymyśliliśmy, czy że to jest jakieś urojenie i że prawdziwy jest ten szum, który nas otacza.
Dla mnie ta książka twoja, mówiąc jedna w trzech tomach, jest o wolności i tej wolności w drugiej części było dla mnie zdecydowanie więcej niż w pierwszej i chcę wiedzieć, czy, czy w trzeciej, chociaż pewnie nie dasz mi rozwiązania.
Wiesz, trzecia część jest cały czas pisana, także to, co tam do końca się wy-, wydarzy i w jaki, co mi ta książka opowie, to jeszcze jest przede mną. Bo to oczywiście nie jest tak, że autor wkłada pewne, czy autorka wkłada pewne koncepcje do, do rzeczy, którą pisze i że one tam po prostu są, tylko książka się opowiada sama. Ona się opowiada w trakcie pisania. Ja mogę oczywiście próbować coś tam wrzucać. Najczęściej się to kończy nie do końca dobrze i potem na etapie redakcyjnym takie rzeczy są wywalane bezlitośnie, przeze mnie, nie przez redaktorkę nawet. Ale ja głęboko wierzę, że po pierwsze, że to nie ja piszę, tylko coś piszę przeze mnie.
Mhm.
Ja tylko daję rękę, a, a potem laptop i trochę prądu. Książka opowiada, opowiada mi to, o czym jest sama. Znaczy ją napisałem, ja jej zadaję pytania, a książka mi na nie odpowiada. Często w zupełnie taki sposób, który mi nie pasuje, nie taki, jak ja bym się spodziewał, czy jakbym chciał, ale podążając cały czas za wewnętrzną logiką tekstu, ja te odpowiedzi przeważnie otrzymuję. Jeżeli ich nie otrzymuję, bo one nigdy nie są zadowalające albo wyczerpujące, no to potem się, się pisze inną książkę. Tak też jeden, jedna z ta, Z myśli, które stoją za Aglą, ona wychodzi z baśni o wężowym sercu, z postaci złego człowieka, który stwierdza, że za Larsem von Trierem, że natura jest świątynią szatana. Dlaczego świat wygląda tak, jak wygląda? Zły człowiek ma na to odpowiedź bardzo jasną i klarowną. I zły człowiek mi tak odpowiedział, ale to było coś oczywiście, co we mnie cały czas żyło i, i funkcjonowało i, i co nie dawało mi spokoju. I musiałem napisać Aglę zupełnie inną książkę, książkę o wiele mniej poważną od baśni o wężowym sercu, żeby mi odpowiedziała na pytanie o wiele poważniejsze niż te, które w baśni zadałem.
I to jest piękne podsumowanie rozmowy, chociaż ciśnie mi się jedno pytanie na usta, to zadam już je po nagraniu. Dziękuję, Radek Rak.
Dzięki wielkie.